Cześć! Jak dobrze, że jesteś tu z nami ponownie. Dziś poruszymy temat, który ma ogromne znaczenie, zwłaszcza dla osób po sześćdziesiątego roku życia. To kwestia, która może wydawać się błaha, wręcz codzienna, ale jej skutki są poważne i długofalowe. Chodzi o jeden z najczęstszych nawyków współczesnego życia – długotrwałe siedzenie. Tak, mówimy o siedzącym trybie życia, który coraz częściej uznawany jest za nową chorobę cywilizacyjną. Na pierwszy rzut oka może wydawać się nieszkodliwy. Przecież każdy z nas spędza trochę czasu siedząc, przed telewizorem, z książką, przy komputerze, przeglądając wiadomości na telefonie. To przecież normalne, prawda? Niestety, niekoniecznie. Zbyt długie pozostawanie w pozycji siedzącej, bez ruchu i przerw, wpływa negatywnie na wiele aspektów naszego zdrowia, zarówno fizycznego, jak i psychicznego. I im starsi jesteśmy, tym bardziej te skutki się nasilają. Z wiekiem nasze ciało naturalnie się zmienia. Mięśnie stają się słabsze, stawy mniej elastyczne, metabolizm zwalnia, a zmysł równowagi staje się mniej stabilny. Jeśli do tych naturalnych procesów dołożymy jeszcze brak aktywności fizycznej, konsekwencje mogą być bardzo poważne. Badania naukowe jasno pokazują, że długie godziny spędzane na siedząco zwiększają ryzyko wielu chorób przewlekłych, takich jak cukrzyca typu dwa, nadciśnienie tętnicze, osteoporoza, choroby układu krążenia, a także utrata masy mięśniowej. Ta ostatnia może prowadzić do utraty samodzielności, a nawet konieczności stałej opieki. Co więcej, brak ruchu jest powiązany z rozwojem depresji, lęków i obniżeniem jakości życia. Ale to jeszcze nie wszystko. Siedzący tryb życia nie tylko wpływa na zdrowie, on przyspiesza proces starzenia się organizmu. Gdy się nie ruszamy, nasze ciało zaczyna zamykać się w sobie, krążenie krwi staje się mniej wydajne, oddech płytszy, a funkcje mózgu, w tym pamięć, koncentracja i zdolność logicznego myślenia, mogą stopniowo się pogarszać. Dlatego właśnie tak ważne jest, aby uświadomić sobie ten problem i zmodyfikować codzienną rutynę, nawet w niewielkim stopniu. Nie trzeba od razu zapisywać się na siłownię czy ćwiczyć godzinami. Wystarczy wprowadzić krótkie momenty ruchu w ciągu dnia, wstawanie co trzydzieści czterdzieści minut, kilka minut spaceru po domu, lekkie rozciąganie, przejście się po schodach. Każdy, nawet najmniejszy ruch ma znaczenie. Pamiętaj, twoje ciało potrzebuje ruchu, by zachować zdrowie, siłę i niezależność. A ruch działa także na umysł, poprawia nastrój, zwiększa poziom energii, pomaga lepiej spać i radzić sobie ze stresem. I co najważniejsze, nigdy nie jest za późno, by zacząć. Dlaczego siedzenie jest takie szkodliwe? Ludzkie ciało zostało zaprojektowane do ruchu.
Nasze mięśnie, stawy, kości, układ krążenia i oddechowy – wszystko to funkcjonuje najlepiej wtedy, gdy jesteśmy aktywni. Gdy przez wiele godzin siedzimy bez ruchu, organizm zamyka się w trybie spoczynku, co na dłuższą metę jest dla niego bardzo obciążające. Podczas długotrwałego siedzenia krążenie krwi ulega spowolnieniu, szczególnie w dolnych partiach ciała, co zwiększa ryzyko zakrzepicy żył głębokich. Ponadto w tętnicach może gromadzić się tłuszcz, co prowadzi do miażdżycy, a w konsekwencji do zawału serca lub udaru mózgu. Mięśnie nóg i pośladków, które są jednymi z największych i najsilniejszych w naszym ciele, w czasie bezczynności słabną, co wpływa na naszą równowagę, mobilność i stabilność. U osób starszych może to prowadzić do częstszych upadków, złamań i utraty niezależności. Kręgosłup również cierpi. Wielu z nas siedzi zgarbionych, z wysuniętą głową lub pochylonymi ramionami. Taka postawa prowadzi do napięć w odcinku lędźwiowym, szyjnym i piersiowym, które z czasem mogą powodować przewlekłe bóle, ucisk nerwów i stany zapalne stawów. Najbardziej niepokojącym skutkiem siedzącego trybu życia jest jednak rozwój sarkopenii, czyli postępującej utraty masy i siły mięśniowej. Choć jest to naturalny proces starzenia się, siedzący tryb życia znacznie go przyspiesza. W efekcie nawet proste czynności, takie jak wstawanie z krzesła, noszenie siatki z zakupami czy wyjście na spacer, mogą stać się trudne lub wręcz niemożliwe. Ale to nie wszystko. Brak ruchu wpływa także na psychikę. Kiedy ciało jest w bezruchu, spada poziom endorfin i serotoniny, hormonów odpowiedzialnych za dobre samopoczucie. Możemy czuć się zmęczeni, przygnębieni, pozbawieni energii. Z czasem może to prowadzić do depresji, bezsenności i problemów z pamięcią. Dlatego warto zatrzymać się na chwilę i zadać sobie pytanie. Ile godzin dziennie spędzam siedząc? Czy robię przerwy na ruch? Czy mój dzień zawiera choć odrobinę aktywności? Jeśli odpowiedź na powyższe pytania brzmi nie lub rzadko, to świetny moment, by coś zmienić. Bo nawet małe kroki, powtarzane regularnie, mają ogromną moc. To właśnie codzienne, drobne decyzje budują naszą długoterminową jakość życia. Chcesz, żebym rozwinął dalszą część tekstu? Te fizyczne zmiany wpływają także na inne obszary zdrowia. Kiedy ciało rusza się coraz mniej, nie tylko słabną mięśnie i pogarsza się postawa. Zmienia się cała nasza kondycja psychofizyczna.
Spada poziom energii życiowej, trudniej jest się skoncentrować, pojawiają się problemy z pamięcią, a emocje stają się trudniejsze do opanowania. Jakość snu również ulega pogorszeniu, zasypianie trwa dłużej, sen jest płytszy i mniej regenerujący. Zaburzenia rytmu dobowego wpływają negatywnie na nastrój i mogą zwiększać podatność na stany depresyjne i lękowe. Czujemy się bardziej zmęczeni, pozbawieni motywacji, a każdy dzień wydaje się cięższy. To tworzy błędne koło. Im mniej się ruszamy, tym gorzej się czujemy, a im gorzej się czujemy, tym trudniej się ruszyć. Warto również pamiętać, że siedzący tryb życia może realnie skrócić nasze życie. I nie chodzi tu tylko o choroby przewlekłe, takie jak cukrzyca czy problemy z sercem. Długotrwały brak aktywności prowadzi także do spadku sprawności funkcjonalnej, czyli zdolności do wykonywania podstawowych codziennych czynności, takich jak chodzenie, wstawanie, utrzymanie równowagi czy noszenie lekkich przedmiotów. Z czasem prowadzi to do utraty niezależności i uzależnienia od pomocy innych osób. Dlatego tak ważne jest, by wprowadzić ruch do codziennego życia, nawet w małych, prostych dawkach. Nie trzeba od razu przebiec maratonu. Wystarczy często wstawać, spacerować po domu, przeciągać się, robić kilka kroków po pokoju czy wykonać lekkie ćwiczenia rozciągające. Każdy taki gest aktywności pobudza krążenie, poprawia dotlenienie organizmu i przypomina ciału, że jest potrzebne, że ma się ruszać, żyć i działać. Ile to właściwie jest za dużo? Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak duży wpływ ma czas spędzany na siedząco na zdrowie. Żyjemy w świecie, który zachęca do wygody. Siedzimy przy stole, w samochodzie, na kanapie, przy komputerze, w poczekalni, w kawiarni. I nawet nie zauważamy, że mija sześć, osiem, a czasem dziesięć godzin bez większego ruchu. Ale gdzie leży granica? Ile siedzenia to już za dużo? Jeśli spędzasz więcej niż sześć godzin dziennie w pozycji siedzącej, szczególnie bez przerw na wstanie i poruszanie się, to już spełniasz kryteria siedzącego trybu życia. To nie musi być jedno długie siedzenie, wystarczy suma godzin, które spędzasz bez ruchu, oglądając telewizję, korzystając z telefonu, pracując przy biurku lub po prostu siedząc bezczynnie. Co więcej, jeśli ten czas nie jest równoważony codzienną aktywnością fizyczną, to ryzyko dla zdrowia rośnie dramatycznie. Nawet jeśli teraz nie odczuwasz żadnych dolegliwości, taki styl życia stopniowo osłabia twoje ciało. Mięśnie tracą siłę, krążenie się pogarsza, pogłębiają się problemy z postawą, a z czasem pojawia się ból i sztywność w stawach. Dobra wiadomość. Nie musisz wywracać swojego życia do góry nogami. Wystarczy, że zaczniesz od małych, codziennych zmian, które możesz wprowadzić od zaraz. Wstawaj co trzydzieści czterdzieści minut, nawet tylko po to, by się przeciągnąć lub przejść po pokoju. Wybieraj schody zamiast windy.
Spaceruj po domu lub po podwórku przez kilka minut. Rozciągaj się podczas oglądania telewizji. Znajdź chwilę, by ruszać się spontanicznie, choćby tańcząc do ulubionej piosenki. Sekret tkwi w regularności. Nie chodzi o to, by robić dużo, chodzi o to, by robić coś codziennie. Tworzenie prostych nawyków ruchu w ciągu dnia może zdziałać cuda. Dzięki temu inwestujesz w swoje zdrowie, poziom energii, nastrój i sprawność. Z czasem zauważysz, że lepiej się czujesz, masz więcej siły i chęci do działania. Nigdy nie jest za późno, by zacząć. Ruch to naturalny lek i profilaktyka w jednym. Pomaga zapobiegać chorobom, spowalnia procesy starzenia i przede wszystkim pozwala zachować niezależność, której wszyscy pragniemy w starszym wieku. Pierwsze, wstawaj co czterdzieści pięć minut. Długie siedzenie może wydawać się nieszkodliwe, ale powoduje wiele problemów zdrowotnych. Krążenie krwi zwalnia, metabolizm spowalnia, mięśnie słabną, a postawa się pogarsza, szczególnie u osób po sześćdziesiątego roku życia. Aby przeciwdziałać tym skutkom, wprowadź nawyk wstawania przynajmniej raz na czterdzieści pięć minut. Nie musisz wykonywać dużego wysiłku. Idź do łazienki, napij się wody, otwórz okno, rozciągnij się lub przejdź się po domu. Te krótkie chwile ruchu pomagają pobudzić krążenie, dotlenić mózg i utrzymać ciało w gotowości. Drugie, rozciągaj się przez trzy minuty. Nie potrzebujesz dużo czasu, aby zadbać o stawy i mięśnie. Już trzy minuty rozciągania przynoszą ulgę i realne korzyści. Poruszaj ramionami w kółko, powoli obracaj szyję na boki, delikatnie pochylaj tułów, wyciągaj nogi, kręć kostkami. Te ruchy zwiększają elastyczność, poprawiają mobilność i zmniejszają napięcia powstałe podczas siedzenia lub codziennych czynności. Jeśli możesz, powtarzaj rozciąganie dwie do trzy razy dziennie, zawsze z szacunkiem dla swojego ciała. Trzecie, korzystaj ze schodów lub ramp, kiedy to możliwe. Jeśli masz w domu lub budynku schody albo rampy, wykorzystaj je do ćwiczeń. Wchodzenie i schodzenie po schodach to prosta czynność, która intensywnie angażuje mięśnie nóg, wzmacnia pośladki i poprawia równowagę, co jest kluczowe w zapobieganiu upadkom. Ponadto to doskonałe ćwiczenie cardio, które podnosi tętno i poprawia kondycję. Nawet jeden lub dwa razy dziennie robią różnicę. Jeśli nie masz schodów, możesz symulować ten ruch, wchodząc na niski stopień lub stabilny podest. Czwarte, wykonuj lekkie czynności na stojąco. Stanie samo w sobie już przełamuje cykl siedzącego trybu życia. Wykorzystuj więc codzienne obowiązki jako okazję do ruchu. Podczas składania ubrań, gotowania, zmywania, obierania warzyw lub rozmów telefonicznych, staraj się stać. Takie działania, wykonywane świadomie i spokojnie, pomagają utrzymać ciało w aktywności bez nadmiernego wysiłku. Co więcej, wzmacniają poczucie samodzielności i przydatności, co ma ogromne znaczenie dla samooceny i jakości życia. Piąte, włącz muzykę i tańcz przez dziesięć minut dziennie. Taniec jest jednym z najbardziej wszechstronnych i przyjemnych ćwiczeń, jakie istnieją. Już dziesięć minut swobodnego tańca dziennie pozwala poprawić koordynację ruchową, oddech, wzmocnić mięśnie i pobudzić pracę mózgu. Wybierz muzykę, którą lubisz, przywołującą dobre wspomnienia lub po prostu taką, która sprawia, że chce ci się poruszać. Nie martw się o rytm ani technikę. Najważniejszy jest ruch i radość, jaką przynosi. Oprócz zabawy, taniec to naturalny sposób na uwalnianie endorfin, hormonów dobrego samopoczucia, które poprawiają nastrój, redukują stres i zwiększają energię. Włączenie tych działań do codzienności jest proste, ale niezwykle skuteczne. Nie musisz zmieniać wszystkiego na raz. Zacznij od jednej lub dwóch propozycji i wprowadzaj je stopniowo, we własnym tempie. Najważniejsze to pamiętać, że ruch to zdrowie, autonomia i troska o siebie. Twoje ciało ci za to podziękuje, a także umysł. Włączenie ruchu do codziennego rytmu jest jednym z najważniejszych kroków, by starzeć się z większą samodzielnością, lekkością i zdrowiem. Zacznij powoli, ale zacznij. Twój umysł i ciało będą ci wdzięczne. Czy trzeba chodzić na siłownię? Nie. To jedno z najczęstszych pytań i jednocześnie największa bariera dla osób, które chcą się ruszać. Ale prawda jest prosta i wyzwalająca. Nie musisz chodzić na siłownię ani kupować drogiego sprzętu, by zadbać o swoją kondycję. Nie musisz trenować intensywnie ani ćwiczyć codziennie. Możesz osiągnąć wiele za pomocą prostych działań. Klucz tkwi w tym, by utrzymywać ciało w ruchu, regularnie i w granicach swoich możliwości. Ciało ludzkie zostało stworzone do poruszania się i nawet proste bodźce, wykonywane regularnie i świadomie, przynoszą dużą korzyść. Masz wszystko, czego potrzebujesz. Zacznij tam, gdzie jesteś. Nawet w domu, w ogrodzie, na balkonie czy w korytarzu możesz wykonywać efektywne, lekkie i przyjemne ćwiczenia. Ważne są częstotliwość, systematyczność i intencja. Nie chodzi o miejsce czy sprzęt, ale o twoją decyzję, by zrobić coś dla siebie. Oto kilka prostych, dostępnych i bardzo skutecznych ćwiczeń, które możesz włączyć do swojej rutyny. Wchodzenie i schodzenie po schodach. Jeśli masz w domu, budynku lub na podwórku bezpieczne schody albo podest, wykorzystaj to. To jedno z najpełniejszych ćwiczeń. Wzmacnia mięśnie nóg i pośladków, poprawia koordynację, wzmacnia równowagę i zdrowo podnosi tętno, aktywując układ krążenia. Zacznij od dwóch do trzech minut dziennie.
a wraz z postępem zwiększaj czas wysiłku. Wykonuj ćwiczenie w swoim tempie, zapewniając sobie stabilność i wsparcie, jeśli potrzeba. Chodzenie po ogrodzie lub w małych przestrzeniach. Nie musisz wychodzić z domu, żeby się poruszać. Wystarczy niewiele. Spacerowanie z pokoju do pokoju, po ogrodzie czy korytarzu pomaga pobudzić krążenie, zachować mobilność stawów i utrzymać mięśnie aktywne. Najważniejsze, by nie siedzieć zbyt długo bez przerw. Wstawaj co czterdzieści pięć minut, przejdź się przez kilka minut, a wróć do swoich zajęć. Te krótkie aktywne przerwy mają ogromne znaczenie dla zdrowia w ciągu dnia. Pamiętaj, ruch nie musi oznaczać tradycyjnych ćwiczeń. Możesz też wykonywać czynności domowe na stojąco, tańczyć przy muzyce, rozciągać się podczas oglądania telewizji, wykonywać niewielkie przysiady przy wsparciu krzesła, wstawać z kanapy i siadać ponownie kilka razy, wzmacniając nogi. Każdy ruch to inwestycja w zdrowie, samodzielność i jakość życia. Nie lekceważ mocy małych, ale systematycznych działań. To właśnie w ten sposób, krok po kroku, pokonujesz siedzący tryb życia i wprowadzasz dobrostan do codzienności. Robienie powolnych pajacyków. Pajacyki, nawet wykonywane powoli, świetnie pobudzają krążenie, rozgrzewają ciało i poprawiają koordynację. Możesz je dostosować do swojej kondycji. Ruch może być łagodny i dostosowany do Twoich możliwości. Wykorzystywanie butelek wody jako ciężarków. Nie masz hantli. Nic nie szkodzi. Dwie butelki wody albo woreczki z żywnością, na przykład fasola, ryż, mogą posłużyć jako ciężarki do ćwiczeń rąk i ramion. Pomagają utrzymać siłę mięśni i przeciwdziałają utracie masy mięśniowej z wiekiem. Siadanie i wstawanie z krzesła dziesięciu razy z rzędu. To proste, ale wyjątkowo skuteczne ćwiczenie. Wzmacnia mięśnie nóg, pośladków i bioder, poprawia równowagę. Codzienne powtarzanie pomaga zachować samodzielność i utrzymać stawy sprawne. Te działania, choć proste, przerywają cykl sedentarności i pomagają spowolnić starzenie się ciała. Ruch to klucz do utrzymania siły, równowagi, energii i jasności umysłu. Najważniejsze to pamiętać, że możesz się poruszać, gdziekolwiek jesteś i z tym, co masz. Zacznij od kilku minut dziennie, idź swoim tempem, a zobaczysz korzyści dla ciała i jakości życia. Nie musisz zostać sportowcem, ale musisz i zasługujesz na ruch. Nie chodzi o intensywne treningi, długie biegi czy maratony. Chodzi o coś znacznie prostszego, dostępnego i skutecznego.
Codzienny ruch, nawet przez kilka minut. Ruch to życie. To, co aktywuje krążenie, wzmacnia mięśnie, chroni stawy, poprawia równowagę i wspiera zdrowie umysłu. Kiedy się poruszasz, dajesz ciału jasny sygnał. Chcę żyć zdrowo, z energią i samodzielnością. Siedzenie cały czas, nawet jeśli zdrowo jesz, regularnie bierzesz leki i wykonujesz badania, to wciąż cichy wróg zdrowia. Siedzący tryb życia osłabia serce, przyspiesza utratę masy mięśniowej, zwiększa ryzyko chorób przewlekłych i negatywnie wpływa na sen i nastrój. Jednak coś ważnego. Nawet małe zmiany przynoszą wielkie efekty. Powstawanie co godzinę, spacer po domu, rozciąganie, rozciąganie nóg, to wszystko się liczy. Każdy z tych gestów dodaje siły, a ich suma robi różnicę. Pomyśl przez chwilę. Ile godzin dziś spędziłeś, siedząc? Czy kilka razy wstałeś? Poruszyłeś się trochę? A może większość dnia spędziłeś bez ruchu? To nie twoja wina. Współczesny świat przyzwyczaił nas do bezruchu, załatwianie wszystkiego telefonem, pilotem czy siedząc w bezruchu. Ale można to zmienić. Powoli, łagodnie i we własnym tempie. Zmierzmy się razem z tym wyzwaniem. Nie jesteś w tym sam. Każdy krok się liczy. Każda przerwa na ruch to gest troski o ciało, umysł i przyszłe zdrowie. A w następnym nagraniu audio porozmawiamy o czymś zaskakującym. O tym, jak praca jelit wpływa bezpośrednio na mózg, nastrój i emocje. Tak, zdziwisz się, jak bardzo to, co dzieje się w brzuchu, wpływa na to, co czujesz każdego dnia. Do tego czasu zadbaj o siebie z ruchem, świadomością i delikatnością. Twoje ciało to zasługuje. I ty również. Do zobaczenia.